Dlaczego niektóre dusze zostają na ziemi? Podczas odczytów wcieleń i pracy ze zmarłymi czasami widzę, że nie wszystkie dusze od razu odchodzą do zaświatów. Dlaczego tak się dzieje? Najczęściej dusze zostają blisko ziemi, gdy coś się zatrzymuje. Na przykład silne emocje, żal, gniew, poczucie winy, na przykład po samobójstwie. Kolejna rzecz to nagła, niespodziewana śmierć, gdy nie zdążymy zrozumieć, co się stało, nie pożegnaliśmy się z bliskimi, zostawiliśmy na ziemi jakieś nierozwiązane sprawy. Trzecia najczęstsza rzecz to przywiązanie do bliskich, do miejsca, w którym żyły, do swojej firmy. Takie dusze nie są złe ani straszne. To po prostu dusze, które jeszcze nie zaznały spokoju. Czasem pojawiają się w naszej przestrzeni, aby poprosić o pomoc, albo po prostu dlatego, że czują się zagubione. Jeśli czujesz, że w twoim domu czy przestrzeni obecna jest jakaś dusza, nie musisz się bać, można jej pomóc przejść dalej. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o kontaktach ze zmarłymi w poprzednich wcieleniach, zapraszam na odczyt. Link znajdziesz w moim profilu.